Dzień dobry, cześć, hej! Przyszłam do Was dzisiaj z kolejną inspiracją plastyczną, żebyście mogli sobie wykonać takie coś sami w domku. Dzisiaj wykonamy takie kolorowe napisy. Zobaczcie. Ja tu wykonałam już taki przykład, gdzie jest napisane, że śmiech to zdrowie. I zaraz Wam pokażę, jak zrobić taki swój napis. Możecie sobie napisać cokolwiek tylko chcecie, ale najpierw, co potrzebujemy do tego, żeby zrobić taki napis? Takie świecowe kredki, różne kolory, kartkę białą i czarną farbkę, no i oczywiście pędzelek. Od czego zaczynamy? Wybieramy sobie kolory, które chcemy, żeby znalazły się na naszej kartce. I naszą kartkę dzielimy na takie paseczki, dobra? Zaznaczamy sobie paseczki na naszej kartce, co ile chcemy zmienić kolor. I robimy takie kolorowe paseczki. Pierwszy zrobimy czerwony. Kolorujemy naszą kartkę na różne paseczki. Bierzemy następny kolor, zaznaczamy sobie linię i kolorujemy dany fragment. I ostatni to będzie kolor pomarańczowy, niech będzie. Koloruję. No i zobaczcie, jaka piękna kartka powstała, kolorowa. Oczywiście możecie te paski zrobić węższe, to wtedy będzie jeszcze piękniejszy rysunek, dobra? I jak mamy taką gotową już karteczkę, no to moi drodzy, zabieramy się za naszą czarną farbkę. Kolorujemy całą kartkę czarną farbką. Możemy sobie wylać trochę farby na kartkę bezpośrednio i pędzelkiem rozprzestrzenić po całej naszej kartce. No i moi drodzy, jak już mamy całą kartkę pomalowaną na czarno, to przystępujemy do naszego rysunku. No i teraz, patrząc od góry, pokażę Wam, co możemy zrobić na naszej kolorowej kartce, która pod spodem jest kolorowa. Zobaczcie. Możemy napisać swoje imię. Jak nam się nie podoba, to najlepsze jest to, że możemy to zamalować.
Mamy znowu pustą przestrzeń do kolorowania i możemy sobie napisać już to, co chcemy, żeby było naszym ostatecznym rysunkiem. Albo narysować na przykład domek. Ja narysuję serduszko tutaj i napiszę pozdrawiam. Zobaczcie. Dorysuję jeszcze uśmieszek. Moi drodzy, pamiętajcie, że możecie sobie tworzyć jakiekolwiek tylko chcecie rysuneczki, napisy, tyle razy, ile macie farby do ewentualnego dolania. Zobaczcie, mój rysunek jest już gotowy. Tak oto się prezentuje. I pamiętajcie, że możecie narysować cokolwiek Wam się tylko podoba. A jeśli będziecie już tak w 100% zadowoleni ze swojego rysunku, to wtedy odstawcie go tak, żeby sobie wysechł, dobra? Bo ta czarna farba musi wyschnąć, to wtedy rysunek będzie gotowy. Mam nadzieję, że te kolorowe inspiracje Wam się też spodobały i że zrobicie taki rysuneczek w domu i podzielicie się efektem w komentarzach, bo ja jestem bardzo ciekawa, jakie Wam rysunki wyjdą. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!